Co robić? W naszej szkole nauczyciele bardzo dużo wymagają od uczniów. Za wszystko, ale to za wszystko można oberwać dwójkę. Nie nauczysz się wiersza na pamięć? Dwójka. Nie odrobisz zadania? Dwójka. Nie napiszesz ćwiczenia? Dwójka. Nie narysujesz? Dwójka. No w ogóle nie nauczysz się, człowieku, czegokolwiek bądź, już dwójka. Czasami wydaje mi się, że widocznie naszym nauczycielom najłatwiej jest napisać dwójkę, bo już się wprawili od częstego pisania dwójek. W innych szkołach jest inaczej. Wiem na pewno, bo wczoraj była u nas ciocia Mania i przyniosła dziennik Heńka. A w tym dzienniku były same piątki i czwórki. Popatrz, powiedziała moja mama. Popatrz i zastanów się. Heniek jest o 3 miesiące od ciebie młodszy. A jakie ma stopnie? Czy ci nie wstyd? A mnie wcale nie było wstyd, bo niechby Heniek chodził do naszej szkoły, dopiero by się mama przekonała. Naturalnie, nie powiedziałem tego na głos, bo już wiem, że mama nie może mnie ani rusz zrozumieć. Pewnie, mama do szkoły nie chodzi, to skąd może wiedzieć, jacy wymagający są nauczyciele? Tych kilka wywiadówek na rok to się nie liczy. To tak, jakby rodzice jako goście do szkoły przychodzili. A przy gościach ja też jestem grzeczny i zupełnie inny niż na co dzień. Dziś na rachunkach sypnęły się dwójki jak deszcz. Pan kazał mi rozwiązać zadanie. Starałem się, naprawdę, aż mi się gorąco zrobiło od tej chęci, żeby zgadnąć, czego pan chce. Napisałem jedno. Źle. Napisałem drugie. Też nie trafiłem. A kiedy po raz trzeci i czwarty nie udało mi się, dostałem dwójkę. Po mnie wychodziło jeszcze 3 chłopców i jedna dziewczyna. Oni też nie mogli trafić w to, czego pan sobie życzył i też złapali dwóje. Aż mi się lżej zrobiło. A jak nasza wychowawczyni zobaczyła te dwójki w dzienniku, to dopiero było. I wcale nie chciała słuchać mojego tłumaczenia, że to bardzo trudno zgadnąć, czego sobie życzy nauczyciel. Tylko od razu powiedziała, że widocznie źle się przygotowujemy do lekcji. Ale potem serce jej zmiękło i łagodniej zaczęła nam tłumaczyć, jak trzeba odrabiać lekcje. Chciałem uważać, ale ciągle przeszkadzała mi myśl, co ja w domu powiem o tej dwójce. I nic nie mogłem wykombinować. A z przemowy pani zapamiętałem tylko, żeby do roboty siadać nie zaraz po jedzeniu i nie wtedy, kiedy się jest zmęczonym. Postanowiłem się do tego zastosować. Wróciłem ze szkoły zmęczony, to chyba każdy rozumie, więc musiałem trochę odpocząć. Potem był obiad. Po jedzeniu, jak to pani mówiła, nie brałem się do książki. Poszedłem na podwórko. Ganiałem z chłopakami, że aż koszula na mnie była mokra. Musiałem znowu trochę odsapnąć. A tu już mama przygotowała podwieczorek. Nie mogłem odmówić, mama tego nie lubi. Najadłem się po uszy i znowu nie mogłem siadać do nauki. Wstąpiłem do Stefka z przeciwka. On mnie namówił, żebyśmy poszli do drapacza pojeździć windą. Parę razy nam się udało, ale potem dozorca nas wygonił.
Wróciłem ledwo żywy do domu. Jeszcze dobrze nie odetchnąłem, a tu już kolacja. Po kolacji myślę sobie, trudno, jak tak dalej będę słuchał tego, co pani kazała, to lekcji nie odrobię. Więc rozłożyłem książki. A mama na to, co? O tej porze nauka? Zabieraj się zaraz do mycia. Więc jak ja mam sobie poradzić z tym wszystkim? Jak tak dalej pójdzie, to w trzeciej klasie wąsów się doczekam.